Jak na emeryturze dobrze?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Dobrze ma się, trzyma się, to ma panią, a pani się trzyma łopaty.
Jeszcze będzie. No, a jeszcze łopaty trzymam.
No to dobrze.
Piotrek, przynieś mi wiaderko wody.
Wiaderku wody, panie. Gdzie tam jest? To może ja pani przyniosę.
Nie, nie, mąż przyniesie.
Bo też już... No jakoś ciężko chodzić panu.
Prawa noga mi chodzi.
Nogę coś do wymiany noga.
Nie, nie teraz
No to były takie przedtem te blaszane te okna, to wyrzucili na złom, a te dali takie.
No, dali.
Drewniane dali.
Dali panu.
Dali no, trzeba było...
Kto da?
Było
Kto dał?
Kto dał? No, państwo dało.
Dało państwo tam.
Dali, państwo da.
Państwo da, ale po czym innym.
Tak jest.
Podatków da. To jak tam na emeryturze, dobrze?
Troszkę mi boli noga.
Noga boli, to potrzymać pana. Laseczkę nie używa pan?
Nie.
Nie chcę, nie chcę, bo jeszcze młodzieniaszek.
Nie chce, bo wstydzi się z laseczką. Za młody. No to dobrze, to na razie lecę dalej.
No, trzymaj się.
No, trzymam się.
Trzymaj się, trzymaj.
Trzymać się, ale nie wiadomo czego. Dyszla czy wiadra, czy łopaty się trzymać, jak pani się łopaty trzyma.
A gdzie pan teraz mieszka?
Tam, daleko.
Na górniczych działkach, bo ja tam pana kiedyś widziałam.
Tak.
Gdzie pan mieszka?